Cześć, witajcie w dobrej bitwie. Dziś piaszczysta rzeka, ciąg dalszy, druga strona, gra T D-kiem, ustawiam się na kwadracie C cztery, C pięć i na mapce zobaczycie, na, że jest przestrzał na kwadrat G jeden, H jeden i co można z tej pozycji osiągnąć. Jak widzicie, szturm,
Let's do some damage.
czyli jakby uzupełnienie tamtej bitwy, tylko z drugiej strony. I tutaj pokażę Wam mniej więcej, co właśnie można, można zdziałać. Mapa dla T D K bardzo dobra. Jak pamiętacie, w tamtej, w tamtym odcinku pokazywałem Wam, skąd można tutaj uszkadzać nieprzyjaciół, którzy wychylają się zza tamtego wzgórza. Teraz pokażę Wam, jak można z tej strony atakować nieprzyjaciół, którzy też będą właśnie tam próbować walczyć na tych wydmach. Tak jak Wam mówiłem, walka na tych wydmach jest, jest bardzo trudna, ponieważ
We're making contact. Watch those shots.
właśnie z tej pozycji można bardzo ich punktować. Można stać sobie tutaj tym T D-kiem, wtedy jest to pozycja jak najbardziej bezpieczna, lub też przesunąć się lekko w lewo i mieć ostrzał lepszy na tych, na tych wrogów, no bo stąd niestety nie widzimy wszystkiego, znaczy nie mamy takiego dobrego kąta, żeby atakować tych nieprzyjaciół, którzy wychylają się zza tamtego wzgórza. Także ja tutaj za chwilkę się przestawię w inne miejsce. Ono jest trochę gorsze de facto, bo możemy być stąd wyspotowani łatwiej, szczególnie na wysokich tierach, gdzie te czołgi mają wyższy, znaczy większy zasięg widzenia. Natomiast ta wydma troszkę, troszkę nas będzie ochraniała. I jak widzicie, nasza strona atakuje dokładnie właśnie przez ten, przez F jeden, F dwa, próbując zniszczyć te czołgi, które znajdują się na G jeden. I oni właśnie mają trudną sytuację, ponieważ są atakowani, mogą być atakowani z tamtej miejscówki, którą wam pokazywałem. Natomiast nie są bezbronni, bo ustawiając się tutaj właśnie na przykład T D-kiem, możemy bardzo ładnie chronić, chronić naszych sojuszników.
It's like a ping pong game down here.
Pierwszy strzał, próba w T trzydzieści w wieżę. Oczywiście nieudana, natomiast od razu wam powiem, że jest to moja, nie wiem, może czwarta, piąta bitwa na I S U z B L dziesięć, także dopiero zapoznaję się z tym działem, sprawdzam możliwości. Do tej pory nie za bardzo mi szło, natomiast po tej bitwie troszkę się już bardziej polubiliśmy i przeprosiliśmy po ostatnich bitwach. Pierwszy strzał prawie osiemset, także naprawdę działo jest No chyba jedno z najlepszych w gier, jeśli nie najlepsze, na ósmym tierze na pewno. Naprawdę może siać spustoszenie. Zobaczcie, pierwszy strzał, drugi strzał, osiemset, to jest naprawdę potęga. ISU w dobrych rękach to jest po prostu czołg, który sieje zniszczenie. Teraz będzie próba chyba w Tortoise'a. Tak jak wam mówiłem, nie znam możliwości tego działa, także próba bez złota, mniej więcej w sylwetkę, chyba nawet było pudło. Jak widzicie, można stąd bardzo ładnie punktować właśnie tamte czołgi, które, które tam się pokazują. Próba jeszcze raz w tej tors, w Tortoise'a, bez przebicia, także to jest naprawdę ciężki przeciwnik.
Keep hitting them. Let them know we're here.
Teraz próba, próba ze złota. Tak jak mówię, no to są, to są moje próby zapoznawania się z tym działem, także sprawdzam, na co jest stać, co, co jest w stanie przebić bez złota na przykład, czy te czołgi ciężkie. Po ich spotach nie celuję, bo jest troszkę za daleko. To jest ponad chyba pięćset metrów. Tak, pięćset metrów. Próba w Tortoise'a ze złota.
Would you Yukon prospectors strike some gold?
Jak widzicie, naprawdę czołg jest niezwykle twardy.
Hit 'em harder.
I nawet tutaj ze złota, która ma ponad trzysta penetracji, bardzo, bardzo ciężko go przebić. Także wybieram sobie cel, który będzie lepszy. Nie weszło w fałkę, natomiast weszło w coś innego. Później na, na wynikach będzie widać ten ukryty, ukryte uszkodzenia. sześć do czterech, zostało pięć minut. Najważniejsze w tym trybie to zbytnio się nie patyczkować, bo w innym wypadku minie ten czas i po prostu będzie bitwa przegrana poprzez, poprzez upływ czasu.
Enemy down.
Jak widzicie, tamci moi sojusznicy zostali bardzo mocno poturbowani. Tam naprawdę no, bardzo się niewygodnie walczy. Tam jeszcze może arta, arta walić, czołgi z tamtej wydmy. Także naprawdę tamta pozycja jest bardzo trudna. Natomiast przy dobrym wsparciu właśnie z tego miejsca można, można sporo napunktować. Jak widzicie, jeszcze się nie przestawiam. Chciałbym tą fałkę trochę powspierać, bo wiem, że tam był Tortoise T dwadzieścia dziewięć, Black Prince T trzydzieści, gdzieś tam w okolicy. Natomiast ponieważ już w tym momencie tutaj się nic nie dzieje, a nasze siły atakują drugą flanką, to postanowiłem się przestawić. O, jak widzicie, bardzo szybko zostałem zaświecony przez typa. Zostaje trafiony.
Any of you want s'mores?
Na szczęście typ również oberwał bardzo porządny hit, ugasił się chyba jakąś gaśnicą automatyczną. No i teraz już jak typ tutaj podjechał, to jestem wykryty. Natomiast ta wydma troszkę tutaj nam ochrony daje.
Próba jeszcze w typa, żeby tą V C pomóc. I tak jest. Typ uszkodzony. Tutaj pewnie ten Black Prince we mnie, we mnie strzela, także chowam się troszkę za wydmę. Czekam, aż zniknę i będzie można zmienić pozycję. Stały trzy minuty trzydzieści. Do tej pory trzy tysiące dwieście plus z tego ukrytego, ukrytego strzału. I trzeba zacząć zdecydowanie atakować, żeby tą bitwę wygrać. Ta fałka tam już wiele nie zdziała, także postanowiłem wesprzeć drugą flankę, żeby oni jak najszybciej mogli tutaj wjechać na bazę, spróbować skapować. Zabicie czołgów, już powiem szczerze, myślałem, że nie wchodzi w grę, ponieważ było ich za dużo, mały za dużo H P i za mało stało czasu, także postanowiłem, że tutaj postaram się w okolicach kapa wyczyścić sytuację, trochę zaryzykować, bo ta pozycja tak naprawdę jest dobra oczywiście do strzału, ale po pierwszym strzale jesteśmy wyspotowani od razu i możemy bardzo szybko zejść do garażu, ale zostały dwie minuty z hakiem, także tutaj trzeba już zdecydowanie atakować, pomóc sojusznikom. Tam jak widzicie ta fałka już, już nie walczy, po prostu stoi. Tam już się nic kompletnie nie dzieje. Jest wyspotowany T trzydzieści, który tak naprawdę jest tutaj największym zagrożeniem dla mojej drużyny i bardzo chciałem go wyeliminować, żeby po prostu ta drużyna mogła jechać dalej. T trzydzieści bokiem dostał, dostał strzał. Ja już oczywiście jestem wyspotowany. Natomiast T trzydzieści już tutaj porządnie dostał. Tam cały czas mnie chyba leje ten, ten Black Prince, bo te uszkodzenia są małe gdzieś tam za górki. Życia nie zostało dużo, ale czasu również poniżej dwóch minut, także tutaj trzeba zaryzykować i próbować po prostu to wygrać. Jak widzicie, wychylam się bardzo mocno, jestem od razu wyświecony, ale udaje się zdjąć tą T trzydzieści, która tutaj była bardzo, bardzo groźna i zatrzymywała cały ten impet naszego uderzenia. Trzy fragi, cztery tysiące trzysta. Jeszcze tutaj dużą blokadę stanowi Tortoise, ale on za chwilę też pójdzie do garażu. Tortoise bokiem. Tak jest, cztery fragi, cztery tysiące sześćset, dwanaście do ośmiu, minuta czternaście, bardzo mało czasu. I teraz nareszcie moi sojusznicy wjechali na kapa. Jeśli wjedzie ich trzech, to powinno to wystarczyć. A ja tutaj po prostu będę się starał chronić tych przyjeżdżających. Jest Ferdinand. On też oczywiście jest zagrożeniem. Ferdinand w ruchu.
Tak jest, Ferdynand jeszcze podpalony, pięć tysięcy, pięć tysięcy pięćset, pięć fragów i zostało czterdzieści sekund do końca meczu. Jak widzimy, jeden czołg nie skapuje bazy. Za chwilę już dojadą kolejne, już są dwa czołgi, teraz jest na styk i trzeci czołg. Powinno wystarczyć właśnie na styk, o ile przeciwnik nie zbije kapa. Jak widzicie, mecz jest bardzo, bardzo na styk. Tutaj jednak duże wsparcie tym I S U, I S U udało się zrobić. Jedna sekunda do końca, baza przejęta i dopiero teraz pojawiają się przeciwnicy, bo już za późno. As pancerny po kilku bitwach na B L dziesięć, także jestem zadowolony. Na pewno na tym I S U da się wykręcić dużo lepsze wyniki. Obrażenia sześć tysięcy trzysta, Exp pojedynczy tysiąc pięćset, także meczyk całkiem, całkiem się udał. Myślę, że za jakiś czas poprawię ten wynik, bo na pewno da się tutaj robić jeszcze dużo większe wyniki, jeśli chodzi o obrażenia, ale ze względu na tego asa pancernego i sam przebieg meczu myślę, że było warto go pokazać. Także dzięki za uwagę i następnej bitwy. Cześć!